Dziennikarze jednych z największych mediów w Polsce wykazali duże zamiłowanie do polowania na grubego zwierza. Tym zwierzem stał się teraz kandydat na prezydenta Karol Nawrocki, który najwyraźniej nie będzie mógł spokojnie odpowiadać na merytoryczne pytania profesjonalistów, ale będzie musiał się zmagać z atakiem dziennikarskich myśliwych rodem z demokracji walczącej.
Czy zgadza się pan z opinią prezesa Kaczyńskiego, że mamy władzę wręcz okupacyjną?
Pani redaktor, trochę powagi. Jesteśmy na, kon-, na, je-, jesteśmy na konferencji prasowej poświęconej polskiej przyszłości, a pani redaktor zadaje...
Ale co, pan prezes jest niepoważny? Ale pani zaczyna od cenzury pytań? Tak się zaczyna kampania?
Czy są jakieś pytania, drodzy państwo?
To są właśnie pytania.
Oczywiście tak. Jest, to jest pierwsze zadane pytanie, które podtrzymujemy jako.
Jeszcze raz poproszę zadać to pytanie.
Czy prezes Kaczyński ma rację, mówiąc, że mamy władzę wręcz okupacyjną?
Nie znam te, nie, nie znam, nie znam tego cytatu prezesa Kaczyńskiego.
Powiedział to dziesiątego listopada, jak zapowiadał nową twarz w wyborach prezydenckich.
Nie znam tego cytatu pana prezesa Kaczyńskiego.
Rozumiem pana a, twarz.